Kiedyś, kiedy zbliżała się jesień, było mi bardzo zimno. Ale teraz mam taką kozacką bluzę z www.abra.ety i, i już nie jest mi zimno. I na naprzed mam kaptur taki fajny, więc ty też możesz mieć. Wpadaj i zamawiaj. Pierwsza linijka w opisie tego filmu. Moi drodzy, spójrzcie tylko, jakiego mam założonego skina w Minecraftzie. To jest chyba najstraszniejsza postać i najstraszniejszy skin, jaki w ogóle widziałem kiedykolwiek w Minecraftzie. Słuchajcie, jest to Huggy Wuggy z gry Poppy Playtime. Ostatnim czasem naprawdę mega popularna gierka i słuchajcie, jest to postać, której Elviso, znajdujące się w tamtym domku, słuchajcie, właśnie na jego wyspie boi się najbardziej na świecie. Jeżeli myślicie, że chociażby Elviso bał się jakiegoś Siren Head'a, czy Cartoon Kata, czy klauna Pennywise, to nie. Elviso, słuchajcie, ostatnio naoglądał się filmików i grał bardzo dużo właśnie w ten horror, w tą straszną, okropną grę Poppy Playtime i słuchajcie, hagiwagi, śni mu się teraz po nocach. Oczywiście, słuchajcie, przygotowałem rzeczy. Czy które mogłyby się kojarzyć właśnie z tą okropną postacią, chociażby, słuchajcie, maki. Nie wiem, czy wiecie, ale popi po angielsku oznacza, słuchajcie, mak. Więc takie oto rzeczy myślę, że mogą Elviso bardzo, ale to bardzo przestraszać a dodatkowo mam lapis lazuli. Czy to w postaci, słuchajcie, bloków mogę stawiać różne totemy i na przykład je podpalać, czy chociażby mogę, słuchajcie, mu rzucać właśnie takie oto lazuryty. I już, słuchajcie, idziemy prankować Elviso, a to wszystko za sprawą tego, że na pewno doskonale wiecie, co on z Agent X Aktualnie na naszych, słuchajcie, wyspach, na naszym oceanie jest gigaspina o to, że rzekomo ja spaliłem i zniszczyłem cały dom Magentix'owi, co oczywiście jest bójdą, absolutną nieprawdą. Więc słuchajcie, mógłbym Elviso teraz sklepać, mógłbym ukraść mój temy, mógłbym, słuchajcie, na nim się mścić. Ale najlepszym sposobem na zemstę będzie właśnie założenie takiego skina. Bo na tym oto, słuchajcie, serwerze, na naszym oceanie Elviso, słuchajcie, tak przestraszony jak dzisiaj. To chyba jeszcze nigdy nie był. Dobra, słuchajcie, ładnie, grzecznie, na shiftiku wchodzimy, słuchajcie, tutaj do Elvisa. Oczywiście on mojego niku nie widzi, więc spokojna głowa, moi drodzy. Ja mam nick aktualnie wyłączony, natomiast też do tego wszystkiego Elviso mnie nie słyszy. Ja będę, słuchajcie, go słyszał, natomiast on mnie nie. I teraz tak, widzę, że coś przegląda w tych skrzyneczkach. Dobra, na razie, słuchajcie, nie za bardzo chciałbym mu się tutaj pokazać. Raczej wolałbym, słuchajcie, rzucić mu, patrzcie, jeden mak czy drugi mak, a on na pewno będzie, słuchajcie, wiedział, o co w tym wszystkim chodzi... Jako że tak jak mówię, on totalnie, słuchajcie, wie o co chodzi, wy Playtime i się tego strasznie, ale to słuchajcie, strasznie boi. Dobra, słuchajcie, rzucam mu tutaj mak. On chyba tego y -y. nie widział. Tak mi się przynajmniej wydaje, że... Nie, zauważył! Zauważył, ale mnie nie widział. Mnie, słuchajcie, nie widział. W takim razie ja sobie podejdę tutaj. Dobra, y -y. słuchajcie. O, jak on podejdzie, zebrasz ten mak! To jak on zobaczy ten ryj, słuchajcie, to ja bym się zestrał! Ja bym się, słuchajcie, zestrał totalnie, patrzcie, patrzcie co to jest. Okej. Okay. Elwiso coś pisze na tablicze. Zaraz tam podejdziemy, słuchajcie, i to zobaczymy. Ej, ale się przestał Co? Okej, okay, patrzcie, jak zwiał w ogóle na dół. Ej, jak prankowałem go chociażby, słuchajcie, katem, to on takiej reakcji nie miał nigdy. Co on tutaj napisał? Napisał, słuchajcie, wy, ty, f. Zebrał oczywiście, słuchajcie, te maki, czyli te popi i on chyba już wie, słuchajcie, co, co go tutaj odwala. dzisiaj czeka. Oczywiście my na tabliczkach będziemy mu pisać, że chcielibyśmy, słuchajcie, się z nim dogadać, że bardzo chcielibyśmy, słuchajcie, z nim porozmawiać, ale naprawdę, czy wy nie przestraszylibyście się takiego skina? Napiszcie koniecznie w komentarzach, a ja Słuchajcie, schodzę tutaj za nim. Okej, okay, on ma przygotowany mieczyk, więc słuchajcie, wiecie, nie za bardzo chciałbym wchodzić z nim w klepę, ale bardzo chciałbym, słuchajcie, nawiązać z nim kontakt i bardzo chciałbym przekonać go do tego, żeby na przykład dał mi diaksy albo wykonywał jakieś moje zadania. Więc słuchajcie, schodzimy na dół. Elviso, Hagi widzę, że szyftuje. Dobra, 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 dobra. Okej, okay, masz. Dobra, rzuciłem, słuchajcie, mu rzuciłem mu, słuchajcie, tutaj no masz. Rzuca mu kolejny ja? mak. Okej, okay, dobra czy ja. Okej, okay, dobra, Hagi łagi, podchodzi tutaj do... Elwiso, ja mu na słuchajcie, tabliczkę Siemka, siemka Zobaczymy, słuchajcie, co on tutaj odpisze Nie bardzo chcę, żeby on teraz na mnie patrzył Żeby się serio chłop nie zestresował, nie Będziemy tutaj, słuchajcie, na F5 patrzeć, dobra Okej, okay, okej, okay. Elwiso, słuchajcie, już tutaj to się strasznie. Nie widział mnie Chyba mnie nie widział, ale nie chce, słuchajcie, ze mną Rozmawiać, dobra, to w takim razie, słuchajcie Postawimy mu, słuchajcie, taki malutki Niebieski totem, a hagiłagi Jest przecież koloru niebieskiego Ej, serio, nie, to jest mocne Elwiso, który nie, mnie dojeżdża, nie. Elviso, Elviso, który ja? chce mnie klepać na każdym kroku, i wręcz bolem i wywoływać. Czemu nie ma, tak czemu nie to jest najlepsza zemsta na świecie. patrz jak on się mnie w tym momencie moi, dobra, słuchajcie. Nie, ja nie, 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 w globcik. OK, słuchajcie, gonimy go. Gonimy go. Patrz, on się tutaj wykopuje, słuchajcie. Więc ja, oczywiście, go w tym momencie, słuchajcie, gonię. On nie widzi mojego niku, więc chyba nie wie, że ja za nim lecę. Ale dosłownie za moment prawdopodobnie zobaczyć, mnie zobaczy. I wtedy może, słuchajcie, być mega, ale to mega przestraszone Ej, totalnie, słuchajcie, jestem tuż za nim. I chłop naprawdę to, jak ucieka, to jest giga mocne. Serio, on tak, słuchajcie, ora. On się tak cyka, że to jest niesamowite. No ale dobra, yeah. wyszliśmy, słuchajcie, na powierzchnię. Elviso, teraz już wydaje mi się, że naprawdę się mega przestraszył. Coś w ogóle, słuchajcie, słyszę, że pisze na klawiaturze. Nie wiem, czy do mnie, ale nie będę odpalał czatu, bo jeżeli, słuchajcie, bym pisał z nim na czacie, to mm. będzie napisane wtedy, że to jest Abera, a musi to być widać, że to jest Hagiwagi z, słuchajcie, właśnie Popi Playtime. Więc dobra, wchodzimy po raz kolejny, słuchajcie, do środka. Elvis kolejny jest chyba teraz włamywacz. na dole. Ej, kolejny głupi włamywacz, ta! Ta! Hagiwagi się włamał! No na pewno ja bym wpuścił takiego, słuchajcie, imbecyla na serwer. Okej, okay, słuchajcie, bardzo powolutku podchodzę do Elvis. Co? Patrzcie, o! Coś pisze na tabliczce. Tym razem chyba, słuchajcie, nie ucieka, więc też nie za bardzo chcę go, słuchajcie, speszyć, bo to też nie o to chodzi, abym go teraz speszył. Dobra, zobaczymy, co on tutaj pisze. Odpuść mi. Dobra, w takim razie napiszę mu. Mogę ci odpuścić, odpuścić, ale Dłagi. musisz się. Ze mną pobawić Okej, okay, dobra, to jest giga creepy Kiedy, słuchajcie ty, Kiedy taki zy, skin ty. mówi ci Że musisz się z nim pobawić To to jest chyba przesada, to jest naprawdę mocne Gonimy go, słuchajcie, gonimy zy, go teraz ty, fest. Ty. Dobra, ej, a co gdyby go zamknąć w jego własnym więzieniu Słuchajcie, to by mogło być Mega mocne, dobra, okej, okay, napiszę mu tabliczkę Teraz, teraz Masz się mnie słuchać Albo Będę, będę ci się Śnić już Zawsze, już zawsze. Okej, okay, dobra, słuchajcie, no to jest mega creepy. Kiedy zostawiam, mm. słuchajcie, taką informację, to to jest naprawdę mega creepy. Dobra, tutaj się pomyliłem z tą tabliczką, ale słuchajcie, bardzo chciałbym mu rzucić tutaj mak, bo to, to jest, wiecie, tak popi. Okej, okay, dobra, tutaj podejdziemy bliżej i rzucimy mu troszeczkę, słuchajcie, lazury, tu bo to jest niebieskie. Możemy, słuchajcie, mu patrzy taki totemik postawić. Nie, o, nie, o nie. totemik, hagiwagi. No, Albo możemy go w ogóle zamurować teraz w ten sposób. I rzucać, słuchajcie, mu jeden mak. Drugi mak możemy mu rzucić. Ej, on jest naprawdę mega zestresowany, ale tak mega zestresowany, tak, tak giga zestresowany. Więc słuchajcie, zapytam się go teraz w tym momencie. To co? Będziesz się mnie słuchać i się pobawimy. Okej, okay, zostawmy, słuchajcie, mu taki uśmieszek. Zobaczymy, słuchajcie, co Elwiso tutaj nam odpisze. Może ja mu rzucę tutaj, słuchajcie, tabliczki tak, nawet. A, on ma tabliczki. Tak! Okej, okay, co on tutaj odpisuje? Tak, napisał, że tak, dobrze, w takim razie, słuchajcie, chodź, chodź, chodź Elviso, chodź tutaj, Elviso. Albo ej, napiszę mu lepiej, napiszę mu lepiej. Podążaj. Za lazurytem. Lazurytem. Hihihihi. Hi, hi, hi. Ej, nie! Takie hihihi. Hi, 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 to już, słuchajcie, jest giga creepy. To jest tak naprawdę mega. Ale to, słuchajcie, mega, mega creepy. Ja Dobra, pokonałem. słuchajcie, rzucam mu tutaj lazuryt. Niech on w tym momencie za mną pójdzie, no nie? Ogólnie hagi-łagi, słuchajcie, wy popi playtime raczej atakował, aniżeli tutaj chciał się, słuchajcie, bawić w taki sposób, jak ja z Elvis w Cioci babkę. Ale ja bardzo chcę, żeby on tutaj przed Moi drodzy, ej, serio, to będzie tak mocne, że po prostu to jest niesamowite. Ja tylko wam szybko przypomnę, o sklepie, wowo bo wo, wo, abra ety, wpadajcie zamawijcie bluzy. Kozackie i niedługo słuchajcie, będą zdjęcia z autografem i z wiadomością na odwrocie ode mnie. Dobra, słuchajcie, Elviso już do mnie podchodzi. Ja bym bardzo chciał się go zapytać. Proszę! Ja bym bardzo chciał się go, słuchajcie, zapytać. Między innymi dlaczego on tak bardzo prześladuje Aberkę. Chodzi oczywiście, słuchajcie, o tą sytuację, która się dzieje mi tutaj na mojej wespiece. Tak, Kozo, Widz... proszę! No zrób to dla mnie, proszę, Widzisz, że Elviso kozo. coś tutaj napisał. Ubadaj się, ale idź sobie. Dobrze, dobrze, Elviso Dobrze, Elwiso. Dobrze, Elwiso Proszę szybko, szybko. cię, abyś mi przyniósł Przyniósł trochę maków. Dobrze, słuchajcie, zaczniemy sobie bardzo delikatnie. Chciałbym, aby Elwiso eee... zaczął tutaj wykonywać moje polecenia. W następnej ja kolejności maków. będziemy prosić, aby naprzed zbudował, słuchajcie, nam domek. Albo będę chciał, słuchajcie, dociekać, czy i dlaczego, słuchajcie, on. Tutaj właśnie prześleduje Aberkę na serwerze. Ty on napisał, że nie Proszę ma maków. O A naprawdę słuchajcie, na naszych wyspach, jeśli się nie mylę, serio chyba nie ma maków. Są czerwone tulipany, są czerwone krzaki róż, czyli słuchajcie, tulipanów naprawdę nie ma i w takim razie słuchajcie, Hagiwagi nie może być milutki. O nie, Hagiwagi to mógłby być tutaj pożyć. Dobra, atakujemy go. W takim Zostaw razie słuchajcie, mnie. atakujemy go. się mnie. A już się Ej, dobra, gonimy go, słuchajcie, gonimy go. Potem, słuchajcie, jak mu pokażę, że Elviso naprawdę nie może spać spokojnie, będziemy, słuchajcie, wycyganiać od niego Diaksa, Ale słuchajcie, musimy go pogonić. musimy, słuchajcie, go pogonić, nie? Tutaj ja! normalnie muszę go, słuchajcie, jakoś podpalić. Albo zanim jakoś, słuchajcie, postawić ten totem, właśnie taki hagi łagiowy. Taki, właśnie, słuchajcie, koloru niebieskiego. Ale patrz, jak on w ogóle zwiewa, nie? Ja cię kręcę! Hagi zostaw mnie! Ej, on normalnie wieje na moją wyspę, czy mi się tylko wydaje. Ej, dobra, niech on wbija do mnie na wyspę. Zobaczymy, słuchajcie gdzie on się skryje? Czy on się skryje, słuchajcie, w moim domku? Czy Jego bierz. Tygo? Jego weź. Tego weź tutaj. Tego tutaj. On chce, żeby... Co? <laughs> Ej, Jego prześladuj. On chce, żeby Aberkę tutaj hagi-łagi prześladował. <laughs> Dawajcie, gonimy go. Gonimy go. A! Wyszedł był, słuchajcie, zaciągnięty tutaj w kozi róg. Patrzcie, nie miał opcji wyjścia chociażby przez okno. Patrzcie, uciekł serwera i już Zypko, wrócił. Szybko, dobra, szybko, gonimy szybko. go. Dajcie, gonimy go, tylko nie możemy, słuchajcie, go wypoczyć na. Nie możemy, słuchajcie, go wypocząć na za długo. Więc dobra, teraz, teraz dam mu chwilę odpoczynku, słuchajcie. Teraz Hagiłagi. W takim razie poczeka chwilę. Okej, okay, Elwiso, słuchajcie, się tak fest zamurował. Patrzcie, w ogóle poszedł gdzieś nie wiadomo gdzie, ale teraz chciałbym, że skoro nie ma maków, to żeby słuchajcie, chłop dał mi na przed. Diamenty. Myślę, że to będzie mega mocne. Zostawiłem, słuchajcie, Elviso tutaj tabliczki o treści. Nie przyniosłeś mi maków, o które cię prosiłem. Chyba muszę cię pożreć, Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w Popi Playtime właśnie Hagi Wagi pożerał swoją ofiarę. No i teraz napiszemy jeszcze, Elviso, chyba, że dasz mi jakieś diamenty. One są niebieskie. A oczywiście Hagi Wagi chce będę... niebieskiej temy. Ewidentnie chce niebieskiej temy. Zobaczmy, słuchajcie, co tutaj Elviso nam odpisał. Hagi. Ok, zaraz będę. Dobra, jeżeli słuchajcie, ten dzban dosłownie za moment przyniesie, słuchajcie, mi moje diamenty. On liczy na to, że moje diamenty są, słuchajcie, w mojej skrzynce. Oczywiście nie ma takiej w ogóle opcji. I zaraz mu też napiszę. Wow! Słuchajcie, wow! Co tutaj się, słuchajcie, dzieje? Tu jest Creeper, który zaraz, słuchajcie, wybuchnie. Jeżeli Elviso mi wybuchnie tego Creepera, to będzie tragedia. Dodatkowo, Elviso, słuchajcie, nie jest w stanie ogarnąć diamentów z mojego domku. I zaraz się go też zapytam, dlaczego on chciał w ogóle. Z mojego domku te diamenty zabrać i za to też go Hagi Wagi z Poppy Playtime ukażę. Ej, słuchajcie, on płynie na wyspę agenta. Czy on chce, słuchajcie, ukraść Agentixowi diamenty i podarować je właśnie hagiemu czy Czym się tylko wydaje? Ej, słuchajcie, jestem mega blisko, jak on się tylko odwróci. To mam wrażenie, że słuchajcie, on się giga wystraszy. Zobaczymy, słuchajcie, jego reakcji. Jezu! Ej, serio! Ale się jakoś wysłał! <słuch> Słuchaj, jego reakcja jest takim złotem. No, takim złotem jest jego reakcja, że to jest za mocne. Nie mam diaksów, ale przyjmij ukradziony dar. Słuchajcie, nie wiem czy są wtedy wadiamenty. Naprawdę nie wiem, ale czy on je wziął stąd? No, słuchajcie, tutaj nie ma żadnych wolnych slotów, więc nie wygląda na to, aby je stąd wziął. Chyba, że słuchajcie, faktycznie zabrał je stąd. Ale darowanemu koniu nie zagląda się, słuchajcie, w zęby. Dwa diamenty tutaj leżą. One są prawie w kolorze hagiego łagiego, więc wydaje mi się, że hagi łagi może być tutaj szczęśliwy. Zobaczcie, co on tutaj napisał. Pożyczyłem dwa diaksy, abera. O, ale mu zaraz wjedziemy na psychę za to, że okłamuje. Jestem wrażliwym chłopcem. Mordo, zlituj się, panie. Dobra, teraz, słuchajcie, musimy mu napisać informację. Tylko, że on zwiewa, patrzcie to. Ej, on Wieba, a ja bym chciał mu dać, słuchajcie, tutaj, mak. Chciałbym dać mu tutaj, mak, a więc daję mu tutaj Dlaczego trzy maki. Ja? Masz Dlaczego zawsze na mnie przyjeżdżają? Trzy idzie? jako nagroda. Klauny, koty, syreny. Za dobre wszystko. zachowanie. Zachowanie, ale ukaram cię, ukaram cię. Dobra, słuchajcie, chłop tutaj uciekł totalnie na górę, a ja mu zostawiam kolejne tabliczki. Masz tutaj trzy maki jako nagroda za dobre zachowanie, ale ukaram cię, jeśli będziesz kłamał, że to Abra ukradł diamenty. I dlaczego, powiedz mi, chciałeś zabrać diamenty? Abrze! Żeby dać mi, słuchajcie, no właśnie Ja bym bardzo chciał się od Elwisu dowiedzieć, dlaczego On chciał mi zabrać akurat diamenty, żeby Tutaj Hagiemu Łagiemu podarować Napisał, przepraszam, przepraszam przepraszam, przepraszam przepraszam, przepraszam, nie chciałem Źle, o gościu W ogóle się go teraz zapytam, a powiedz Mi, a powiedz mi, dlaczego Dlaczego Wciskasz wszystkim Wszystkim, że To Abra Spalił dom Agentixa? Ja wiem o wszystkim. Okej, okay. ej, nie. To jest mega creepy, że taka postać, jak słuchajcie, Hagi Łagi, wie o Jakim takich rzeczach. Cudem! Nie? W ogóle zresztą tu widać, słuchajcie, reakcję Elviso, no nie? Mnie nie pozostaje nic innego, jak słuchajcie, postawić tutaj totem, właśnie, Hagiego Łagiego, żeby, słuchajcie, tutaj Elviso hmm. się wystraszył. Ok, hmm. on coś odpisał. Czyli wiesz, że spalił? Mam dowody. Niedługo ujawnię. Przecież tu jest napisane, dlaczego wciskasz wszystkim? Wciskanie, czyli kłamanie. Ok, dobra. Jeżeli, jeżeli. Jeżeli dalej będziesz mówić, że to Abra spalił dom agent, X, agent to to będę ci się śnić w nocy. Rozumiesz to? Ej, dobra, nie, to już jest przesada. To już jest, słuchajcie, mega giga to, przesada, Że taki Hagi z Poppy playtime, serio z mega strasznej gierki, pisze takie rzeczy, że będzie się śnił Elwiso po nocy. A ja słuchajcie, tutaj patrzcie, podbuduję się bardzo powolutku, bardzo. Eee, powolutku. nie, nie, nie! nie, nie. A, są, widzicie, nie? Są, granice, są, są pewne granice, są pewne granice. Nie gość, nie chcę, słuchajcie, żebym chyba obok niego był, ale ja bym bardzo chciał przeczytać, co on tutaj pisze. Mama mówiła, żebym nie kłamał, więc mówię prawdę Hagi. Ej, on serio wciska dalej! Hagiemu łagiemu Że to Abra spalił dom agenty. O nie! No to teraz nie pozostajemy nic innego. Jak słuchajcie, po prostu tutaj chyba go po trochę troszeczkę, słuchajcie, go tutaj e, pogonić, Hagi? co? Tak mi się wydaje, eee... że tej Hagiłagi to po to podpalić. Odległo. On chciałby zakończyć odległość, ale nie ma takiej opcji. Nie ma takiej Dlaczego? opcji. Hagiłagi, słuchajcie, go atakuje. Hagiłagi go tutaj atakuje. Szybko! I grać pójdzie Szybko! do niego do domu. Pójdzie do niego do domu, słuchajcie, i Hagiłagi podpali mu zaraz dom. Patrzcie, już tutaj pokażę mu. Okej, okay, że tu się, się pali. Pokażę mu, że to się pali. Pokażę mu że tutaj to się pali. Proszę. O, I proszę, co? Podejdziesz? Proszę, podejdziesz? To co? Proszę! Ja bym wyceganił więcej diamentów. Nie wiem, co o tym myślicie. Napisał Prpsae. Prpsae! Co za chłop w ogóle? Dobra, co on tutaj prze... Porsze Porsche. Poszre! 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 Co jest w ogóle grane? Dobra, słuchajcie. Napiszę mu ostatnią teraz tabliczkę w takim razie. Albo dasz mi Dasz mi teraz sztabkę. Nie, nie, dia diament, diament. Pięć diaksów albo ci nigdy nie wybaczę. Okej, okay, dobra. To jest mega creepy, że albo da mi 5 diamentów, albo nigdy, słuchajcie, Hagiłagi mu nie, nie wybaczy. Widzę, że Elwiso hmm, po raz kolejny, hmm. słuchajcie, idzie Na okraść spokoj, Agent Xa i to jest strasznie, Elvizo, ale to strasznie się. dziwne, że Agent X, słuchajcie, teraz cierpi przez to, że Elwiso go okrada. Ja w takim razie oczywiście, słuchajcie, zostawię mu tutaj e, maki. Tak, słuchajcie, maki oczywiście niech Elwiso tutaj, słuchajcie, dostanie, ale i tak jako zemstę, nawet jak dostanę, słuchajcie, te diamenty, a ja będę miał ich tak. wówczas Czas, słuchajcie, Kolejna 7, aberra. to i tak go pogonię. Co tam słuchajcie? On napisa... Wziąłem 5 deksów, kolejne abera. Dobra, nie, ja mu tutaj piszę tabliczkę, że w tym momencie ma rozwalić to. W tym momencie. Yy, w te, tym fagi. momencie, momencie masz zepsuć tabliczkę, co. Napisałeś. Dobra, nie, ewidentnie albo chłop zostanie pogoniony, albo. Masia, bierz go! Albo. Ch... Nie, w takim razie słuchajcie, Basia! Goni go W takim razie nie, go gonię i nie. podpalam mu dom. Nie. Na oczach Elviso, słuchajcie, hagi łagi podpalam mu dom, chyba że Elviso tą tabliczkę, słuchajcie, zepsuje. Bo innej opcji, słuchajcie, nie ma. Dobra, podpalam mu tutaj w takim razie. Tylko chciałbym, żeby to się działo, słuchajcie, wszystko na jego oczach. A w tym momencie nie widzę Elviso, chyba że Elviso. Właśnie za... Ej. Właśnie on zepsuł tą tabliczkę. To jest mega mocne. A tam słuchajcie... Czekaj, co on tam, słuchajcie, napisał? Nie mam Diaksów, ale przyjmij ukradziony dar. Dobra, to jest tabliczka w takim razie. Okej, okay, okej. Okay. Napisałem, że to Macioch. Dobra. Tak czy inaczej, słuchajcie, Elwiso, oczywiście należy się, słuchajcie, gigantyczna kara. Więc ja tutaj, słuchajcie, podchodzę. Dobra, podpalam mu drzewko. Nie, nie, okej, okay, nie, dobra. Chodź, ale odpuszczam, nie. podpalam to. Okej, okay, dobra, teraz podpalimy, nie mój słuchajcie, dom. mu to, podpalimy mu to. Zobaczymy, nie. słuchajcie. Elwiso, należy się naprawdę gigantyczna nie. zemsta. Gigantyczna zemsta, słuchajcie, Elwiso się tutaj należy. Za to co on naprawdę tutaj na serwerze, słuchajcie, wyrabia? Więc ja bym tutaj, słuchajcie, ładnie wszystko podpalił. Oczywiście nie, nie do końca, słuchajcie, chcę mu wszystko rozwalić. Ale bardzo bym chciał, aby Elwiso, słuchajcie, tutaj za mną poszedł. Chodź, Elwiso, chodź. Bardzo bym chciał, aby Hagi Wagi zamknął tutaj Elwiso w tym więzieniu, bo Elwiso na to zasługuje, sobie. ewidentnie. Ewidentnie, słuchajcie, on na to zasługuje. Chodź tutaj, Elviso, chodź w takim razie tutaj Elviso, Chodź, chodź, chodź Elviso, zapraszam. Zapraszam, chyba musisz tutaj Elwiso w takim razie przejść. Dobrze, A. dobrze, zostajesz tutaj w takim razie zamknięty. Dobrze, zostajesz tutaj. Dlaczego ta dźwignia nie działa? Nie rozumiem. Ale ta, słuchajcie, dźwignia też nie działa. To jest bardzo dziwne. Dobra, muszę w takim razie, słuchajcie, tą dźwignię zabrać i muszę tu. Ej, to jest niemożliwe, że ta dźwignia nie działa. Z jakiego powodu ona, słuchajcie, nie działa? Elviso, słuchajcie, został w tym momencie zamknięty w więzieniu. I tutaj także, słuchajcie, tą dźwignię przydałoby się postawić. Aha, bo tutaj jest rozwalona, słuchajcie. Okej, okay, teraz jest wszystko zamknięte. I zostawiam Kaki tabliczkę w tym miejscu. Masz zostać za karę. Karę, a i tak będę ci się śnić. Dobra, ej, to jest giga creepy, że słuchajcie, taką informację tutaj zostawiłem. Widzę, że Elvis opróbuje zwiać, ale sam, sam postawił drzwi, sam na nowo postawił drzwi, bo się tak przestraszył. Ej, ale obczajcie coś takiego, że taki skin, że Wuggy z Poppy Playtime, słuchajcie, piszę wam taką wiadomość. W tym miejscu masz zostać za karę, a i tak będę ci się śnić. No, wy byście się nie przestraszyli. Ja bym się, słuchajcie, przestraszył tak, że już chyba do końca życia bym naprawdę, słuchajcie, po prostu tutaj nie Pałacował. Ja Wam powiem tyle, moi drodzy. subujcie kanał koniecznie z dzwoneczkiem. Wpadajcie oczywiście na kanał Abra Games i zapraszam Was na sklep www.abra.ety. Pierwszy link w opisie. Kozackie bluzy. Cieplutkie. Słuchajcie na jesień. Abra tym, Czy to z kapturem, tak jak ta, czy bez kaptura. W różnych kolorach, wzorach, krojach dla chłopaków, krojach dla dziewczyn. I niedługo, słuchajcie, będą zdjęcia z autografem do limitowanej świątecznej kolekcji. Gratis. Oraz oczywiście wiadomości na odwrocie ode mnie. www.abraety. Pierwszy link w opisie. A ja Wam bardzo dziękuję. Dobrego żyneczka. Eleczko i puu!